Hej widzowie, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy to nie to. Dobra, nieważne. Co gramy? Na pewno gramy w coś, co jest fajne. Pewno to znacie, to jest w Robloxie, nie żadne. O. Bla bla bla. Wszystko wiem. Ogólnie w tej grze chodzi, że jest sąsiad, na przykład jest taka pani, jest taki pan, no i przychodzi załóżmy taki pan, no i patrzymy, że to nie jest on. Znaczy patrzymy sobie, że jest pieczątka, jest. Mieszka na pierwszy, mieszka na, tutaj macie, pierwszy. A czy tam jest na liście? Nie ma, to powinna odebrać. Ej, czemu ona jest cała szara? 1, 1, 5, 2. 1, 1, 5, 2. I na przykład klikamy ten czerwony przycisk, to jest sobowtór i tu musimy ten numer wpisać. Brak odpowiedzi? Dobrze wpisałam. Może ona jest. Dobra, mi się wydaje... Jeszcze dowodzik sprawdź. 4, 8, 3, 4, 8, 3, 6, 8, 4. Wydaje mi się wszystko ok. No. I jak tego nie zamkniecie, to wpuszczacie po prostu. O! Tego znowu? Czekajcie, bo... Mi się troszkę nie zgadza, bo ma trochę większy łeb. I może wygląd, bo mi się nie zgadza. I wniosek o wejście. Co jest nie tak z moim wyglądem? Spójrz jeszcze raz. Prośba. Dobra. Ten mieszkanie. Dobra. 3, 4. Ty mieszkasz z tą panią. Tu nie ma jej na liście, więc powinien. Winna. 4, 2, 5, 8. 4, 2, 5, 8. O, i nie wiem, czy wiecie, ale mamy już 10 tysięcy subskrypcji. Dziękuję wam. Kapucin. Jego może nie mam jeszcze w domu. Czy wrócił? No dobra, to właśnie. No. No nie.
Trzeba się jej przyjrzeć uważnie. Nie, dobra, nie chcę mi się aż sprawdzić. A która? Pierwsze piętro. Czekaj. A to mamy tą? Czekaj, to jest ta? Ta, to chyba ta. A, to jest pierwsza. No to tam 6, 9, 9, 6. Dobra. 6, 9, 9, 6. A w oryginalnej wersji się ogólnie tak przesuwa, ale to się tylko klika. Cześć, mówi ktoś tam coś. Mojej siostry nie ma jeszcze to. Czy wróci? No, no wróci, no. Co jest? To jest ta sama? Czekaj. To musi być jakiś powtór. To pa. Albo to jest po prostu sąsiad, a wypuściłam sobowtóra. Ale no, pewno coś w dowodzie było źle. Bla, bla, bla. I oni ją sprzątają. Możesz, dziękuję, kontynuuję swoją pracę. Czekajcie, coś mi się teraz nie zgadza. A, czekajcie, muszę ją znaleźć. Dobra. To właśnie, papa. No co jest z tobą? A. Ej, patrzcie na to. O, tu. No to jest ewidentnie sobowtór. No bo patrzcie. Jak macie... No tego się po prostu nie da, no. Nie zauważyć, że to jest po prostu źle. Bo skontaktowałeś się z DDD. Krup. Poczekaj na uruchomienie połączenia. No widzicie, jakie tu trzeba szczegóły? Może mieć wszystko dobrze z wyglądem, ale źle z imieniem i nazwiskiem. Pani ogólnie nie dała identyfikatora. Znaczy wnioska o wejście. I liście.
Dobrze, czekajcie. Ej. Gregoria. W którym ty piętrze mieszkasz? A, to drugie piętro. Tego gościa nie ma. Nie? Nie ma? Nie ma? Który ty masz? 5, 1, 2, 1. Czekaj. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Chyba jakoś tak. <clears throat> Ale powinien odebrać. Mojej żony. Czy wróciła? Wróciła. Że bo może nie być na liście, a może... O, ty jesteś na liście. A nie. Ale do ciebie dzwoniłam, ty jesteś ewidentnie sobowtóry. Tutaj nie masz. Pieprzyka tu masz. Jeszcze zobaczmy sobie. Pierwsze piętro. No ewidentnie, no patrz. Pieprzyk, brak pieprzyka. No co ono? 3, 3, 1, 2. Przepraszam, że długo nie nagrywam ogólnie odcinków, ale tutaj komunia, tu inna rzecz. Link do tej gry, bo ona jest ogólnie, w sensie nazywa się po angielsku, ale no, można sobie normalnie po polsku grać. Po angielsku oczywiście też. To po prostu wchodzicie w to. Ej, czy ty zawsze miałeś takie piegi? Tu mi widać jedno oko, a tu mi nie widać. Czekaj, czekaj. Wygląd. Coś nie tak z moim wyglądem. Dobra, ty jesteś na liście, z kim ty był? Trzecie, pierwsze. O, nie ma go na liście. 1, 4, 2, 5. 1, 4, 2 i 5. Czekamy na odpowiedź. Afton, doktor Afton. Mojej narzeczonej nie ma, czy wróciła? Tak, wróci. Narzeczona? Hmm? Co? Czekaj, ranga B. Co? Złapana podwójnie? Czekaj, menu.
Statystyki. Dobra, to myślę, że możemy jeszcze raz zagrać, w sensie... I teraz może będziemy samych sobowtórów wpuszczać, co wy na to? No bo nie chce mi się robić w dwóch tych bla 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 bla. <laughs> Czekajcie. O, cześć! Gościu, wyglądasz za normalnie. Że nie znam go, nie znam no. Taki gościu. Trzeba po prostu go. Bo ja chcę mieć rangę F. Czekaj. Dziękuję bardzo. Pan mi za normalnie. O, cześć. Czekaj, pokażę. Minęłaś identyfikatora. Dobra, na którym ty piętrze mieszkasz? No. Czwarte mieszkanie. A, to ta pyskująca. W sensie ona w tej wersji nie pyskuje. 7, 8, 9. 7. Czekaj. <laughs> O, dzień dobry. No wszystko się zgadza. Zapraszamy do środka. Widzieliście, no bo... Czy... Bye, bye. No jakąś, wiecie, za podejrzanie mi wyglądał, że chciał wejść do tego budynku. No wiem, że się skontaktowałam. Dajcie mi w pracy do... Spokojnie, ja tu sobie pracuję, a wy musicie sprzątać i mi zawracać. Nie ma szpiegów. Wiem, że... Dobra, właśnie. Ej, tu się wszystko zgadza. Czekaj. Dowód sprawdzę. Na którym to mieszka? Na którym ona mieszkała? Dobra. 6, 9, 8. 6, 9, 8. 150, 150. No, no, przepraszam panią, nie mogę pani wpuścić, ja panią nie znam. No. Nic mi się tutaj, wszystko mi się tu zgadza, nie mogę, no, przykro mi. Ta męcząca praca.
Czekajcie, czekaj. Czy on zawsze miał taką... Mucha mi tu lata. 4, 8, 3, 4, 3, 6. No, ja go nie znam. No, już tyle razy przepuszczałam ludzi, że ja chyba mogę rozpoznać sobie ich po wyglądzie. No powiedzcie mi. O, i jakby co na modzie, nie wiem, 5000, znaczy 500 łapek w górę gram w grę, której się mega boję. Znaczy gram w taką, nie, gram w pokoloruj lub umrzyj. W sensie to się chodzi, że taki potworek chodzi i że po prostu trzeba się chować na tych ścianach. Znaczy ja się jej nie boję, tylko ogólnie bardzo fajne jest to, ale w sumie nie wiem, jakie to jest, ale bo nigdy nie grałam, ale wydaje mi się, że będzie fajne. Bla, bla, bla. Oni mi... Eleonoris. Pierwsze piętro, czwarte mieszkanie. Czekaj. A sprawdzę. 8, 4, 5, 8, 4, 956, 956. Nie znam. W ogóle mamy ją na liście? No nie. No, halo. No dziękuję, dziękuję, dziękuję. A teraz macie mi dawać spokój, bo ja chcę zrobić sobie normalny, chcę mieć normalną pracę. O, wiecie, co mi się tu nie zgadza? Patrzcie, tu ma kucyki, tu nie ma kucyków, więc to jest sobowtór. <laughs> Wygląd ogólnie ja zapytam. Spójrz. Masz.
Ja chyba F dostanę rangę. Zawsze dostanę. Ej! Ja nawet na tą listę nie patrzę, no bo... Nas jesteś na liście. 3, 3, 3. A, ty mieszkasz z tym, to jest tata. To jest tego, to jest syn, jakby. 900, 611, 6, 6, 600. Wydaje mi się, że to jest nie mój sąsiad. Czy to nie jest... No. Ale może być na przykład runda długa, bo mój brat, jak pierwszy raz grał Kuba, to miał listę całą na taką tak całą kartę. O, cześć! Jak wiesz. A, to jest to nasza. A, identyfikator. Dobra, zobaczmy. Dobra, na którym ty piętrze? 7, 8, 9. Bo wiecie, jak ktoś ma już... Nie wiem w ogóle, po co ta gra, ale jak ja się na przykład raz tak przestraszyłam tej gry, że ja nie odpaliłam komputera przez tydzień. O, dzień dobry. No ogólnie wniosek o wejście i wygląd. To jest nie tak z moim wyglądem. To jest czasem, no wiem. W sumie, no tak, no mogłeś się poprawić. Też tak sądzę. Jezu. Ej, widzicie, co się dzieje? Jestem zmuszona ciebie wpuścić. Ciebie też jestem zmuszona wpuścić. No ja nie wiem.
O Jezu. No, trzecie, drugie mieszkanie. 2, 3. Dobra, puścimy cię. Najwyżej coś cię zje. O Jezu, jakie to łapy. Ranga F. O Jezu. Ale się tych łap przestraszyłam. Nagraj? Co to jest nagraj? Dobra, przetestuję co poza. Te łapy, jakie one były straszne. Mam rangę F. Menu. Statystyki. Osiągi. Dobra, dobra, menu. Nie. Rangi. Jezu. Wiecie, to było takie straszne, mega straszne. Statystyki. Nie ma tu żadnych odznak, w sensie. Może ja tego nie... Może statystyki. A ranki? Nie, to są... Jest to... No. Jeju. Dobra, dzisiaj taki krótszy odcineczek. To nie mój blokowy sąsiad, oczywiście po angielsku lepiej się to nazywa. No i bardzo Wam dziękuję za te 10 tysięcy subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo i życzę miłego dzionka. Albo wieczorku, albo poranka. No ogólnie. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że w rok, tak już nagrywam rok, wbiliśmy te 10 tysięcy subskrypcji. Jest to naprawdę dla mnie bardzo dużo. I to dla mnie znak, że wy lubicie, jak ja nagrywam. I dajcie znać w komentarzach, czy mam głos przyjemny. W sensie, no... Czy fajnie jak mówię, to brzmi ogólnie. No. To pa. Dziękuję wam bardzo za te 10 tysięcy subskrypcji. Pa, pa!